Cześć, witajcie z tej strony oczywiście ja, wasza kochana Magdzia. I witam was w kolejnym odcineczku. Zatem tak, dziś jest shopping nie jednej, nie dwóch, nie pięciu, a dwudziestu siedmiu figurek L P S, w tym moich marzonek. Akcesoria oczywiście są, plus duży domek dla pet shopków. Tak, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Najpierw zaczniemy sobie od akcesorii w tej reklamówce. To one tutaj. Na początek mamy taką huśtaweczkę, do, która była w zestawie do takich małpek trojaczków, do troj, małpek trojaczków. Takich, no.
Tak się chyba to nazywało. Wiem, że to jest fajne. Lubię tym bujać. To jest fajne. To się w sumie może mi zawsze przydać. To się tu wyjmuję. I zawsze może być taka fajna palemka. I palemka. No tak.
O, wystrój plażowy. Mm. Jest klimat. Okej, bez żartów. Na razie. Y, mamy tu wanienkę. Y, takie na papu. Nie mam niestety do niego zbytnio tych y, kosteczek i tak dalej, ale mam nadzieję, że będę miała niedługo, bo też chcę kupić kilka akcesorii, więc no.
Teraz e, takie lusterko. E, ale wam nie pokażę mojej twarzy na razie. Ma ona tutaj szufladkę. Taką ładną jest. Nie pokażę wam mojej twarzy na razie. O, o. Chcielibyście. Mm-mm. Z tyłu wygląda tak. Tutaj na szczęście mojej twarzy by nie było widać, bo jest. Nie widać. Ale i tak. No. Nie ma. Ale i tak. Y, taką, taki leżaczek dla kotków. Pur, aż pur, pur. Mam gogle jakieś w końcu, bo nie miałam wcześniej żadnych okularków z pet shopków tak naprawdę. Yy, kolejny ten, bo mam już taki pomarańczowy boomboxik. Bradiko. Kasę, to jest moja taka pierwsza kasa, o, w tę stronę. Taka moja pierwsza kasa. Tu. Yy, wiadereczko. Kumo. Ławeczkę. Ławeczkę. Ech. Dobra, resztę już wysypię. Ech. U. E, mam to od Doga, ale niestety Doga nie mam. A w, w sensie z, z tego zestawu, nie? Był razem z pudelkiem i jest jeszcze brązowy dog, ale
Chodź tu, Delgado. No.
Kto jak to, Delgaduś, ale ty wyglądasz w tym... Mm. Brałabym. To jest upokarzające. Bardzo upokarzające.
Okej, dalej. Y, taką palemkę. Taką o, palemkę. Koszyczek. Bokojec. Piłkę. Klocek z jakimiś przyprawami. Chipsy. Tak, takie ciasteczko, takie mm, słodkie. Nie wiem, nie próbowałam, ale o, mam też taką ko takiego kokosa z palemką. Bodajże mydło. Yy, dobra, dalej pokazujemy. Yy, mam koronę.
Ładna torebunia, przyda się jako plecaczek na przykład do szkoły czy coś. Lornetka, drabinka, popcorn, miseczka w kształcie liścia, yy, taka torebeczka, kolejne ciastko, pudełko po popcornie. Zawsze popcorn mogę dorobić. Takie coś dla pet shopku, podwójną miseczkę, piciu, yy, taką spinkę. Nie wiem, co to jest w sumie, ale ładne to jest, kwiatki. Imbryczek, telewizor holograficzny, pingwin, pingwin, ym, wiadereczko, się przyda na pewno. Taki ładny, y, taki stawik, można powiedzieć. Takie babeczki, piesio i taki, taka, ta, taka rybka
Fistoszek. Taki orzeszek. Tutaj słodkie. Yy, kolejna korona. Też bardzo ładna. Yy, taki tutaj piesiu. Jest taki, taki pokryty takim meszkiem. Ostro się przebija. Króliś taki słodziutki. Trochę wyiskany. Króliś. Słodki. Mi się podoba.
i okularki. Taki listek i to nareszcie mam. Bardzo, by, bardzo mi się coś takiego właśnie przyda do scenografii. To jest bardzo piękne. Ja zawsze pragnęłam mieć takie, taki meb-, takiego rodzaju mebelki. Czuję, że to jest po prostu z mocnego plastiku, a raczej takie y, plastikogumy od spodu. Od spodu to jest bardziej gumowe, ale tak to no.
Madzia, leż sobie. Ale nie umieraj, za późno.
Teraz przechodzimy do domku. Tak się prezentuje ten domek. Jestem bardzo zadowolona. Tak on wygląda w środeczku. Tu widać okienko. Bardzo fajne. Tutaj ma buju buju. Tutaj ma dla chomiczka. Ciu! Ciu, siedzisko. Tu ma tak, o. Takie spoko. Tutaj ma tak się miewa. Niestety drzwiczki nie wytrzymały presji. Więc, yy, no. Tutaj jest to miejsce na piciu. To prezentuje. Z tyłu prezentuje się ten domek, tak. Jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Mimo wszystko.
Teraz przyszedł czas na gwóźdź tego odcinka, czyli figurki. Zapraszam. Figurki są tu. Spodnie od razu pokażę. Zacznijmy od takich pet shopków najpierw. Właśnie te małpki są oryginalne, mają, mają dziurkę. Wszystkie mają przeźroczyste rurki, więc są to oryginały. Następne są takie ważki. Trzy ważki. Yy, mają... Jedna ma dziurkę, dwie mają magnesiki. Mają one przeźroczyste rurki i są oryginalne. Następnie są to takie dwa słodkie ptaszki. Mi się one bardzo podobały, zawsze chciałam mieć takie, te, takie właśnie ptaszki. Z kolei teraz są y, taki właśnie mors i foczka. Są one oryginalne, mają przeźroczyste rurki. Mors ma dziurkę, a foczka ma magnesik. Następna jest taka krówka. Mi się ona bardzo podoba i wbrew pozorom lubię właśnie ten kształt krówki taki. Nazwę ją chyba Milka, bo ładna jest ta. Kolejna jest tak, taki chomiczek. Bardzo mi się podoba ten pyszczek. Kolejne to są właśnie ten piesek i ten króliczek. Są oryginalne, mają przeźroczyste rurki, yy, mają magnesiki. Króliczek ma czerwony.
Piesek ma szary. Podobają mi się te oczka u tego króliczka, one są śliczne. Teraz jest taki oto pajączek. Ja zawsze chciałam mieć jakiegokolwiek pajączka. On jest piękny. Zawsze, właśnie akurat tego, ten mi się marzył pajączek. Teraz go mam. Jest on oryginalny, ma tą przeźroczystą rureczkę, ma dziurkę. Ma osiem nóg. Więc no. Powoli zbliżamy się do końca. Teraz jest taki misio. Zawsze chciałam mieć misia. Słodki jest ten misio, ma, ma dziurkę. Yy, nie wiem, czemu pokazałam wam w ten sposób. <laughs> Nieważne, dobra. Tutaj ma, dziurę, ma dziurkę, ma przeźroczystą rurkę, jest oryginalny. Wodoczyszcza oczywiście. Teraz mamy owieczki, one też są oryginalne. Mają przeźroczyste rurki. Są śliczne. Bardzo chciałam mieć akurat też taką owieczkę, bo zawsze mi się podobała. A to tutaj, że tak powiem, fajnie. Też mi się podobają. Persy. Właśnie, ocze długo oczekiwany moment persy. Te dwa persy mi się tak marzyły. Teraz idą chihuahuki. Dokładnie. Chihuahuki. W końcu mam moje takie, że tak powiem, first chihuahuki. Zawsze chciałam mieć tą chihuahukę. Przyda, ma oczywiście jest oryginalna, ma przeźroczystą rureczkę. Tylko troszeczkę jej główka opada, ale to nic nie szkodzi. Lata główka. Mi to nie przeszkadza. Mam też też tą. Grałaby fajną rolę chłopczyka po prostu. Nie, chłopca, jakiegoś chłopaka. Bo nie mam dużo takich, które mogłyby grać rolę męską yy, figurek. I dodatkowo mają właśnie te obruszki yy, w gratisie. <laughs> Muszę powiedzieć. Takie obruszki ładne. Mi się podobają te obruszki przy okazji. Nie wyglądają. Teraz jest taki pudelek. Yy, ma, ma szary magnesik. Niestety nie ma ogonka. Wygląda, jakby miał goły tyłek. Ale mi się bardzo podobał ten pudelek, więc go wzięłam po prostu. Nie zauważyłam nawet, że on nie ma ogonka, ale nic nie szkodzi. Ewentualnie mu dorobię do ogonek albo zostawię, bo śmiesznie wygląda. <laughs> Fajnie po prostu. Nie, nie, no dalej mi się podoba. Mi, że tak powiem, nie przeszkadza, że nie ma ogonka. Teraz mamy takiego ładnego owczarka. Śliczny jest, ma szary magnesik. Jest oryginalny, ma przeźroczystą rurkę i ten bigiel. Ten bigiel jest piękny. W końcu mam jakiegoś bigla, on jest oryginalny, ma czerwony magnesik, ma przeźroczystą rureczkę. Czy będzie to widać?
Ale jest oryginalne, naprawdę. Chyba. W sumie patrzę na te oczka. Nie wiem. Nie wiem, oryginalny czy nie, nieważne. W gruncie jest śliczny. Śliczna jest bardzo. Ona może... Dla mnie takiego typu właśnie mogą y, pet shopy, figurki mogą grać role zarówno męskie, jak i żeńskie, więc nie mam pojęcia, jak tego pet shopa tutaj nazwę, ale jakoś postaram się. Także bardzo je lubię. Są śliczne. Przechodzę do konkretów. Mianowicie zawsze chciałam mieć liska. Mam liska. Tego liska zawsze chciałam mieć, więc go mam. Oczywiście jest trochę brudny, ale wyczyszczę go. Będzie piękny, jak jeszcze nie wiem. Bardzo zadowolona jestem i teraz przechodzimy do Harta. Właśnie z tego kształtu jestem najbardziej zadowolona, bo nigdy nie miałam. Nigdy nie miałam tego kształtu, a zawsze go chciałam mieć. To się tyczy też liska oczywiście i te wszystkie, ale no naprawdę, on jest oryginalny. Oryginalny jest, od razu mówię. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Cały ten zestaw kosztował sto pięćdziesiąt złotych, ale udało się jakoś zejść z ceny i kosztował sto trzydzieści tylko, zapłaci, zapłaciłam tylko sto trzydzieści, bo to było z odbiorem osobistym, bo akurat było to w moim mieście. Do zobaczenia, na razie, cześć! Pow!
Four, for all those partyites, we dropping C four. That music dynamite, like E two E four. Gonna play it all night, detonate that G-force. That music dynamite.